Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Witajcie serdecznie na kolejnym podcaście Wspaniałości z nieba. Dzisiaj zastanowimy się wspólnie nad jednym z ważniejszych pytań, które możemy zadać sobie w życiu. Czy szukamy rozwiązań, czy też szukamy wymówek? Pismo Święte pełne jest przykładów ludzi, którzy w obliczu wyzwań musieli wybrać jedną z tych dróg. Albo rozwiązanie, albo wymówkę. Pozwólcie, że pokażę Wam, co znalazłem w Biblii o postawie serca i gotowości do działania. Już na samym początku Pisma Świętego, w Księdze Rodzaju, widzimy Adama i Ewę, którzy zgrzeszyli, jedząc owoc z drzewa zakazanego. No i jak zareagowali, gdy Bóg zapytał o to, co się stało? Zamiast przyznać się do winy i szukać rozwiązania, zaczęli przerzucać odpowiedzialność i poszukali wymówki. Adam powiedział, to kobieta, którą mi dałeś, dała mi owoc, a Ewa stwierdziła, że to wąż ją zwiódł. Wymówki nic nie zmieniły. Konsekwencje grzechu były nieuniknione. Ta historia pokazuje nam, że szukanie winnych zamiast rozwiązania nie przynosi ulgi ani poprawy. Mojżesz. Mojżesz, kiedy Bóg powołał go do wyprowadzenia Izraela z Egiptu, też miał wymówki. Na przykład powiedział, kimże ja jestem, abym miał iść do faraona, i stwierdził, że nie jestem wymowny. Ale Bóg nie przyjął tych wymówek. Zamiast tego dał Mojżeszowi narzędzia, dał Mojżeszowi wsparcie Arona i obietnicę swojej obecności. I Mojżesz musiał zaufać, że Bóg dostarczy wszystkiego, co potrzebne, by wypełnić powołanie dane od Boga. I czasami nasze wymówki wynikają z lęku lub z poczucia niewystarczalności. Ale kiedy zwrócimy się do Boga, zawsze znajdziemy rozwiązanie, Bożą pomoc i Bożą łaskę. W Ewangelii Jana w 5 rozdziale czytamy taką historię o niewidomym. Jezus tam zadaje niewidomemu pytanie, czy chcesz wyzdrowieć? Na pierwszy rzut oka wydaje się dziwne, no bo kto by nie chciał wyzdrowieć? Ale odpowiedź mężczyzny jest wymowna. Nie mam człowieka, który by mnie wrzucił do sadzawki. Zamiast wprost powiedzieć, tak chcę, zaczął podawać powody, dla których nie mógł być uzdrowiony. I Pan Jezus nie skupił się na jego wymówkach, po prostu go uzdrowił. No i takie pytanie, czy my w swoich modlitwach i w swoim życiu odpowiadamy Bogu wprost, czy raczej wymieniamy powody, dlaczego coś się nie uda?
Apostoł Paweł jest idealnym przykładem osoby, która szukała rozwiązań zamiast wymówek. W liście do Filipian ten wspaniały apostoł mówi tak: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia w Chrystusie. I Paweł napotykał ogromne trudności. Był biczowany, był więziony, był prześladowany, był opuszczony przez najbliższych współpracowników, ale zamiast szukać powodów, by się poddać, znajdował siłę w Chrystusie, by wytrwać i działać w namaszczeniu. Zamiast mówić nie dam rady, Paweł przypomina nam, że siła do działania przychodzi od Boga. Jeśli Mu zaufamy, znajdziemy rozwiązania nawet w najbardziej beznadziejnych sytuacjach. Kluczem do szukania rozwiązań jest postawa naszego serca. Pan Jezus mówi do nas: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Jeśli naszym priorytetem będzie Bóg, Jego wola, Jego Królestwo, Jego sprawiedliwość i przestaniemy skupiać się na wymówkach, to wtedy zaczniemy działać w mocy Jego Ducha. Zachęcam was do tego, abyśmy w każdej sytuacji zadawali sobie pytanie, czy szukam rozwiązania, czy tylko wymówki. Bo kto szuka rozwiązania, ten znajdzie je, a kto szuka wymówki, również ją znajdzie. Pamiętajcie, Bóg jest zawsze gotowy nas poprowadzić, jeśli Mu zaufamy i wybierzemy drogę posłuszeństwa. Dziękuję, że byliście z nami dzisiaj na tym kolejnym podcaście. Bardzo proszę, że jeżeli coś was tu poruszyło, jeżeli coś was dotknęło, jeżeli się z czymś zgadzacie, albo nawet jeśli się nie zgadzacie, zostawcie jakiś komentarz, podzielcie się tym podcastem z innymi. Niech Boże Słowo i Boże rozwiązania przedostają się do jak największej liczby osób. Do usłyszenia już jutro na kolejnym podcaście. Niech Boża łaska i Boży pokój będzie z wami. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa!